Cześć, nazywam się Patrycja Skrzypek, jestem fizjoterapeutą w Nowej Ortopedii przy ulicy Dworskiej w Krakowie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o bólu barku. Obręcz barkowa składa się z kilku stawów: ramiennego, barkowo-obojczykowego, mostkowo-obojczykowego oraz łopatkowo-żebrowego. Aby ramię było w dobrej formie, wszystkie te elementy muszą ze sobą sprawnie współdziałać. Do dysfunkcji obręczy barkowej dochodzi najczęściej u osób uprawiających sporty angażujące tą część ciała, podnoszących ciężary, a także u tych, którzy siedzą długo przy biurku lub w samochodzie. Współcześnie najczęstszym problemem, który obserwujemy u pacjentów z bólem barku, jest protrakcja ramion, czyli wysunięcie ich do przodu. Jest ona związana ze skróceniem mięśni klatki piersiowej i osłabieniem mięśni pleców w odcinku piersiowym. Zadaniem fizjoterapeuty jest nie tylko wyleczyć zmienione chorobowo tkanki i zminimalizować odczuwany ból, a przede wszystkim nauczyć pacjenta prawidłowych wzorców ruchowych oraz ćwiczeń, które będą zapobiegały nawrotom dolegliwości.
Proces rehabilitacji barku to okres kilkumiesięczny. Fizjoterapia, która zakończy się na etapie ustąpienia dolegliwości bólowych, niesie za sobą ryzyko szybkiego nawrotu dolegliwości, a także następstw w sąsiednich jednostkach ruchowych.
Naszym nadrzędnym celem w procesie fizjoterapii jest edukacja pacjentów. Zależy nam, aby zrozumieli, że odczuwany ból jest wynikiem wieloletnich zmian i mikrourazów, a każda dysfunkcja pociąga za sobą zmiany biomechaniczne, nawet w oddalonych od urazu częściach ciała. W przypadku ramienia są to zaburzenia mięśniowo-stawowe w kręgosłupie piersiowym, szyjnym, obręczy biodrowej oraz zmiana toru oddechowego, a w konsekwencji usztywnienie klatki piersiowej w pozycji wdechowej.
W procesie fizjoterapii stawu ramiennego stosujemy szereg zabiegów manualnych, fizykoterapię, kinezjotaping oraz ćwiczenia indywidualnie dobrane do aktualnego stanu pacjenta. Zapraszamy!